Mateusz Kaniowski oraz Marianna Schreiber, która
Witam serdecznie, szanowni państwo, dzień dobry.
dziś opuściła klatkę w ramach skandalu. Pierwszy raz w historii we Freak Fightach zawodnik zostaje zdyskwalifikowany, właściwie to zawodniczka, ponieważ syn owej zawodniczki rzucił pełną butelką prosto w twarz tej fighterki.
To jest naprawdę, ja się śmieję z bezsilności, bo wiesz, za każdym razem planuję, że już naprawdę, że już niech nie będzie tych kontrowersji, że ja już naprawdę musiała tak normalnie, <laughs> wiesz.
Śmiejesz się?
I za każdym razem jak już ja się uspokajam i już ja niczego nie robię, to ktoś coś robi na mnie.
Myślałem, że się zdenerwujesz, że rzucił w ciebie tą butelką, że dostałaś.
Nie, bo to było takie nagle, takie wiesz, ja stałam bokiem i nagle ja takie co? Że ktoś, wiesz, zdążył przeskoczyć przez klatkę, <laughs> jakby i mi przyłożyć jeszcze, ja mówię, kiedy? Jak? A potem patrzę, nie, że to butelka, mówię, Jezu kochany, nie no.
Ja myślałem, że to będą łzy, że to będzie lament, wściekłość, a tu proszę bardzo.
No, bo potem podszedł na backstage'u do mnie syn Małgorzaty i powiedział, że tak mu się przykro zrobiło, jak jego mama cierpi i że chciał po prostu coś zrobić, żeby tak mi dowalić. <laughs> No ale wyciągnął rękę, przeprosił, no więc myślę sobie, Boże, już nie ma co naprawdę ciągnąć tego wątku.
I przeprosił.
Podałam również rękę, mówię w porządku i właściwie to tyle, no.
Miłosierna Marianna wybaczyła. Kto by się spodziewał.
To jest podstawa wiary, wybaczać.
A ja byłem przekonany, że tutaj będzie taki wjazd w ten wywiad.
Proszę, że co?
Że będziesz, wiesz, wiedziesz tutaj agresywnie, wściekła.
Nie, wiesz, ja odrobiłam lekcję od czerwca. Wiele się u mnie zmieniło pod względem i takim sportowym, i pod względem takim mentalnym, więc już sobie obiecałam, że naprawdę <laughs> będę starała się mimo tej kontrowersji zachować jakikolwiek poziom i mam nadzieję, że to mi się udało przez tę konferencję, przez te panele no i na walce.
Wbrew pozorom mam wrażenie, że Łukasz Magical, który ciebie rzucił tą butelką, troszeczkę uratował cię przed czymś jeszcze innym.
Nie wiem przed czym...
Przed brzydkim obrazem, kiedy obijasz 50-paroletnią kobietę po problemach życiowych w klatce i bijesz ją, aż przegra, nie będzie w stanie wstać. I to rozwiązanie jest dla ciebie o tyle dobre, że przynajmniej nikt nie będzie ci wyciągał filmików, jak biedna pani Gosia nie wie, gdzie jest i jest ciągle obijana, bo no, nie miała szans w tej walce.
Znaczy wiesz co, ja widziałam, bo był taki moment, jak ona, przed tym knockdownem, jak ona stała, wyjęła ochraniacz na zęby i z powrotem go włożyła i trener krzyczy do mnie, że uderza ją, ona stoi, tak? Zresztą ty stoisz, uderza ją. A ja do niej krzyczę, a nic ci się nie stało? A nic ci się nie stało? I powtarzałam 3 razy, a co ci się stało? A ona patrzyła tak, ona nie wiedziała, gdzie ona jest.
Resztki człowieczeństwa się w tobie włączyły, Marianno.
Ona, <laughs> przepraszam, <laughs> momencik. Ona nie wiedziała, gdzie ona jest i mi się tak szkoda zrobiło. Ale jak trener mówił, że muszę dalej jakby ten, bić ją, <laughs> no to wykonywałam polecenia trenera. To na tym to polega, że co trener powie, to jest święte i jakby całą taktykę, którą mnie trener nauczył, wykonaliśmy perfekcyjnie.
No przepraszam, oprócz tego, że trener mnie cepów nie uczył, tylko proste. Ale ja w stójce, no jestem dość kiepska. Myślę, że to jest pierwsza i ostatnia walka, którą przyjęłam w K1.
Sądzę tak naprawdę, że osobiście to, co powiedziałaś teraz o twojej reakcji na to, kiedy ona była obolała, pokazuje, że trochę było ci głupio jednak ją bić.
Było mi głupio.
A powiem ci teraz, jak to wyglądało. Ciężko się na to patrzyło, tak szczerze, bo jednak kiedy młoda kobieta w sile wieku, wysportowana i tak dalej, bije się z panią po 50, bo wiesz, jak ona się biła z drugą starszą panią, czy z Nikolą, która była dużo mniejsza, ale jak nagle było te same warunki fizyczne i różnica wieku aż taka, to to nie wyglądało dobrze.
Wiesz co? Masz rację, ale masz rację.
Ale ty musiałaś to zrobić.
Nie, nie musiałam.
Znaczy musiałaś już w klatce będąc, chodzi mi o to.
Będąc w klatce, tak powiedziałam, dałam słowo i jakby chciałam go dotrzymać. Wiem, że wiele osób mówiło, że ucieknę, że się poddam, że nie dam rady, że mentalnie jest to dla mnie za mocne. To było dla mnie mentalnie za mocne. Ja naprawdę przed wejściem przeżywałam i mówiłam trenerowi, że nie jestem w stanie, bo ja patrzę na nią, wiesz, ona unikała mnie przez cały dzień wczorajszy i dzisiaj, na tych wszystkich różnych zebraniach i tak dalej, i nie patrzyła na mnie w ogóle. Ale ja na nią spojrzałam i tak po prostu widziałam w niej osobę, która nie chce tego robić, wiesz, o co chodzi. I to już nawet abstrahując od wieku, no bo ona ma praktycznie ten sam wiek co Monika Laskowska, która wygląda no jakby była w moim wieku, to niemniej jednak chodzi o jej jakby stan fizyczny, to raczej o tym bym myślała, że wiesz, ona jest po przejściach i tak naprawdę no, nasza taktyka, czyli kopanie na brzuch była dla niej bolesna, tak mi się wydaje. I o ile znosiła to do jakiegoś momentu, to te moje cepy, one no...
Czy na biedną panią Gosię po problemach alkoholowych ty specjalnie ją biłaś w brzuch? Marianno.
Nie, nasza taktyka to było po prostu trzymanie dystansu. Jak wszyscy wiemy...
I spamowanie front kickami prosto w porozbijane bebechy życiem?
Nie, przepraszam bardzo. W sztukach walki fronty służą do tego, żeby właśnie przede wszystkim utrzymać dystans. Ja naprawdę chciałam ten dystans utrzymać, więc raz mieliśmy w planie raz front, a raz właśnie w łydkę, raz front, raz w łydkę i ja to wykonywałam.
A jak to ma się do tych ciosów w brzuch ten pani Gosi?
Niemniej jednak, przepraszam. Po każdym froncie Małgorzata szła na mnie dalej, co świadczy o tym, że te fronty nie były tak mocne i ją tak nie bolały. Więc pomyślałam sobie w trakcie, że muszę zacząć atakować rękoma, no bo ona cały czas po tych frontach na mnie szła, powoli, bo powoli, ale szła. I te fronty przestraszyły ją, więc ona nie zadawała ciosów, nie kontrowała, tak? Gdyby kontrowała, też byłam na to przygotowana. Ćwiczyliśmy cały czas to samo, mimo że ja tą walkę przyjęłam, no tak, żeby nie skłamać, 4 dni przed drugą konferencją Prima, a pierwszą moją konferencją. No i wiesz, i wtedy trener mi tłumaczył, co to znaczy K1, bo ja tak naprawdę nie miałam pojęcia i I jakby mówię trenerze, no to tylko ćwiczymy jakby no zapasy jiu-jitsu, no a tej stójki to raczej to tak nie bardzo. A trener mówi, dobra, ja ci wytłumaczę, to się nie martw. Ja mówię, no tak średnio trochę. Ale no, więc tak uczyłam się zasad jeszcze kilka dni przed walką.
Czy to poczucie, które towarzyszyło ci w klatce, patrząc na panią Gosię, było takim zatoczeniem koła twojego życia freak fightowego?
Tak. Tak, bo ja sobie zdałam sprawę, że ja jestem naprawdę wrażliwą osobą i Boże, bo ja nie do końca lubię się bić, wiesz, o co chodzi. Ja po prostu, nie wiem. Ja po prostu jestem tak mentalnie za delikatna na to trochę. <laughs> Ja bym mogła te konferencje, te wszystkie takie rzeczy robić. Chociaż mówię, no ja dużo zmieniłam w swoim podejściu do tego, do tych freaków, do swojego zachowania, do jakby tego wszystkiego od czerwca i stwierdziłam, że Boże, naprawdę, ja nawet z połamaną ręką będę walczyła. Naprawdę, z nogą, nie wiem, kulejącą, z nie wiem czym, rozbitym nosem i złamanym i tak dalej, ale żeby już pokazać ludziom, że ja naprawdę mam ten charakter i że się nie poddam nigdy więcej już. I po prostu ja tylko nie chciałam przegrać z nią, rozumiesz, o co chodzi? Ja chciałam po prostu ją punktować, chciałam z nią wygrać na punkty, tak? Plan był taki, że wygrywamy z nią na punkty. I jakby ja chciałam tylko obijać ją przez te 3 rundy, przecież te rundy miały po 2 minuty. Ja tak naprawdę nie wiem, w której rundzie, znaczy w której minucie się skończyła ta walka.
Szybko.
Ale no pewnie się skończyła w podobnej minucie, co ja się poddałam z Weroniką Jaroniewską, Wiktorią, przepraszam. No więc no... Więc tak przypadkowo w sumie właściwie.
Chyba nie dostałaś nawet ciosu, prawda?
Nie. Całe moje szczęście, 4 walki, 3 walki odbyte i 0 ciosu. <laughs> Nie, Monika mi zadała cios w grudniu zeszłego roku.
Wiktoria.
Wiktoria zadała mi taki jeden cios tutaj w szczękę, ale no nie miałam żadnego zadrapania, czy jakiejś tam krwi, czy czegoś. Wszystkie przeciwniczki zawsze polują na mój nos i jakoś tak nigdy się to nie udaje.
Jaka z perspektywy czasu jest twoja dola pod względem tego, czy wejście do freak fightów było dobrą, czy złą decyzją?
Ale nigdy nie mów nigdy. Wejście do Freak Fightu było dobrą decyzją, ponieważ dzięki tej decyzji ja zrozumiałam, kto kim jest w moim życiu, kto czego ode mnie chciał i kto jak mnie szanował tylko na pozór. No i dużo się nacierpiałam z jednej strony, naprawdę bardzo dużo i dużo przeszłam i jakby bardzo dużo mnie to kosztuje. No jakby nerwów i w ogóle tak mentalnie mnie to dużo kosztuje, ja to przeżywam. To jest tak, że ludzie widzą mnie, wiesz, silną przed kamerą, a ja taką pewną siebie, a ja wracam do domu i tak czasami sobie płaczę. <laughs>
Nie odważyłbym się zapytać o twoją rodzinę. Ja widzę, że ty sama sobie tutaj tak przeszłaś płynnie.
Ale z drugiej strony, no co mogę powiedzieć, no kochany, no gdzie ja bym zarobiła takie pieniądze w ciągu, nie wiem, roku nawet. Pewnie nigdzie. No, pamiętam, jak byłam na doktoracie, to tam miałam taką perspektywę jednocześnie pisania doktoratu, tak, no byłam na tym doktoracie jakiś czas, no tam z pół roku.
I jednocześnie prowadzenia jakby wykładów, no tam była kwota jakaś tam, pamiętam, 5000 złotych netto miesięcznie. I jakby to są z jednej strony to są duże pieniądze, ale z drugiej strony, no dzisiaj, gdy tak naprawdę w marcu na przykład zostałam z dnia na dzień sama i musiałam opłacić mieszkanie, zajęcia, szkołę córki, wszystkie dodatkowe zajęcia, samochód i same opłaty wynosiły mnie 8-9 tysięcy złotych miesięcznie, no to nie utrzymałabym się z tego.
Czy ty właśnie na kanale moim, prywatnym, leciutko atakujesz swojego byłego męża, bądź obecnego jeszcze?
Jeszcze obecnego, ale nie, ja nikogo nie atakuję. To jest dla mnie, przepraszam, to jest dla mnie czas przeszły.
Wbijasz szpileczki.
Ja staram się żyć przyszłością i to wszystko, co wiem o swoim mężu, powoduje, że ja już po prostu nie patrzę na niego tak jak wcześniej i jakby mimo tego, że uważam, że jestem osobą, kurczę, wiesz, na co dzień w życiu jestem bardzo, bardzo samotna i w ogóle jakby niby tyle ludzi chce ze mną zdjęcie, a tak naprawdę to ja czuję się mega samotna, jest mi z tym trudno, jest mi z tym ciężko. I jakby robię wszystko, żeby samej nie siedzieć w czterech ścianach, wiesz, i tyle mam tych aktywności, żeby właśnie wypełniać ten czas, żeby nie myśleć o tym, ale jestem taka sama po prostu w tym wszystkim i ten internet to wszystko jest takie po prostu złudne, że niby, wiesz, że ja jestem tu, ja jestem tam, tu ktoś mnie lubi i tak dalej. No trudne jest to wszystko, trudne jest to wszystko, naprawdę.
Marianno, w takim razie bardzo dziękuję za wywiad i życzę wszystkiego dobrego i powrotu uśmiechu.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, szanowni państwo, dobrego wieczoru. <laughs> Dzięki.
Na razie.